Cześć wszystkim, witam Was w dzisiejszym vlogu z Wiednia. Jest godzina siódma i za chwilę wyjeżdżamy właśnie do Wiednia i wstałyśmy sobie jakieś pół godziny temu. Przepraszam za syf z tyłu, ale kiedy się śpieszysz, to nigdy nie sprzątasz. No i ogólnie zapraszam Was serdecznie do oglądania. Mam nadzieję, że Wam się spodoba ten vlog, bo ja się nie mogę doczekać po prostu tego koncertu i po prostu zwiedzania tego Wiednia, także widzimy się już na miejscu.
Hej, siemaneczko, ziomeczki.
<laughs> Już jesteśmy we Wiedniu i właśnie sobie ogarniamy okolice, bo tu jest tyle budynków i w ogóle nie wiemy, gdzie mamy się ruszać.
A pokaż to. Ogarnijcie te schody tam.
Aha. Tam są takie wysokie schody, no ale za chwilę tam będziemy, więc wam pokażemy. Musimy ogarnąć jeszcze, gdzie my mamy hotel i tak dalej.
Czekaj, bo...
Jest godzina dwunasta, a hotel mamy o piętnastej. Tak, od piętnastej mamy, także no. I za chwilę ogarniamy jeszcze, gdzie, gdzie mamy ten, um, jak to się nazywało?
Co?
To, to gdzie mamy koncert?
Sztakale.
Stadthalle. Jeszcze musimy ogarnąć, gdzie jest droga do Stadthalle.
You say you love me, I say you crazy. We're nothing more than friends. You're not my lover, more like a brother. I know you since we were like ten. Yeah, don't mess it up, talking that shit. Only gonna push me away, that's it.
Idziemy sobie teraz w stronę centrum, chociaż nie wiemy, gdzie jest centrum, ale idziemy, bo wszyscy jesteśmy głodni po pięciogodzinnej podróży, czas coś zjeść, więc może się nie zgubimy i coś znajdziemy.
Oby.
When you say you love me, that make me crazy. Here we go again. Don't go look at me with that look in your eye. You really ain't going nowhere without a fight. You can't be reasoned with them, don't be impolite. I told you one, two, three, four, five, six thousand times. Haven't I made it?
Już jesteśmy po jedzeniu, było bardzo dobre, coś innego niż zazwyczaj na co dzień się je. I teraz zmierzamy w stronę hotelu, czyli trzydzieści minut drogi stąd, trochę daleko.
No, wywiało nas.
No, <laughs> tak samo centrum Wiednia. Aha, idziemy drogą rowerową.
No, zaraz przejdziemy.
Yy, poszłabym do metra, ale się boję, że się zgubię, więc chyba lepiej nie będę ryzykować. No, i sobie tak idziemy i staram się gdzieś tam dla was nagrywać musicali, więc wbijajcie na moje musicali dochixo. Jesteśmy w hotelu, przepraszam za mój wygląd, ale no, chodzenie po mieście. No i tam jest Karolina. Co?
Nie wiem, gdzie my tego wieje.
To jest nasz pokój, jak widzicie, przepiękny. Za chwilę wam dokładniej pokażę i bardzo się cieszę, że już jesteśmy w hotelu, bo chcę odpocząć, po prostu jestem zmęczona po łażeniu ciągle po mieście.
Have you got no shame? You looking insane, turning up at my door. It's two in the morning, the Rain is pouring, haven't we been here before? Don't mess it up, talking that shit. Only gonna push me away, that's it. Have you got no shame? You looking insane. Here we go again. So don't go look at me with that look in your eye. You really ain't going nowhere without a fight. You can't be reasoned with them, don't be impolite.
Jesteśmy już gotowe na koncert, pomalowane, ogarnięte i no, za niedługo będziemy szły do... jak to się nazywa?
Stadthalle.
Zawsze zapominam, do Stadthalle. I no, mam telefon nad ziemią, także jak mi spadnie, to nie będzie za dobrze. Nie możemy się doczekać i naprawdę czuję, że to będzie koncert życia.
Tak.
Będzie się działo. Także krótkie urywki wam y, tam na vlogu pokażę. Już zjeżdżamy na dół i no, nasze świetne outfity. I za chwilę na koncert. Nie możemy się doczekać. Wiesz o tym, że ona nie jedzie? Bo nie kliknęłyśmy.
X D.
Kiedy robisz sobie zdjęcia i zapominasz, żeby kliknąć. Jestem sobie tutaj przy jedzeniu i tak dalej, bo czekam na Karolinę. O, tu jest światło, może będzie lepiej. Czekam na Karolinę, bo kupuję sobie bluzkę. Kupiła za mały rozmiar i stwierdziła, że chce wymienić na większy. Za chwilę jest support, bo za dziesięć minut jakoś się zaczyna koncert. Mam nadzieję, że mnie słychać, jeżeli nie, to dodam napisy. Już wróciła Karolina.
A u mnie nie znalazł.
Pokaż, pokaż bluzkę. Już wam pokażę, jak Karolina wygląda w tej bluzce i jaka jest ładna.
A ona jest wielka.
Ta jest większa, a tamta S K, bo to jest M K, a Karolina miała wcześniej, wcześniej miała S K, ale ją strasznie obcis-, obciskała w niektórych miejscach, a to jest takie wielkie.
Bo mnie Tak jest wielkie.
No ale chyba lepiej już mieć takie i sobie włożyć do spodni czy coś, striptease dla ubogich, niż po prostu wiesz.
Wydaje mi się, że ta jest lepsza, nie?
Ta jest lepsza, ale ma, zobaczcie, jakie jest ładne logo, czekajcie. Pokaż. Patrzcie się na logo, po prostu jest takie śliczne w ogóle. Jest tak ładne to, naprawdę. Pokaż jeszcze z przodu. Takie malutkie, ale naprawdę ładna jest ta bluzka. Mi się bardzo podoba.
Okej.
Idziemy.
Always let you down. You shattered on the ground. Still I find you there next to me.
Dzień dobry wszystkim, wstałyśmy i zjadłyśmy śniadanie i ogólnie to nie wiem, nie pamiętam, czy nagrywałam po koncercie, ale chciałam powiedzieć, że koncert był niesamowity i był to najlepszy koncert w moim życiu, bo to, co się tam działo, po prostu nie da się opisać słowami. Nie da się opisać słowami to, co się tam działo, po prostu było nieziemsko i naprawdę polecam każdemu, jeżeli ktoś z Was ma możliwość, żeby poszedł na koncert Imagine Dragons, a my za chwilę jedziemy do Polski, nie wiem, jakoś jest tak godzina dziesiąta, więc powinniśmy być na piętnastą. I naprawdę był mega fajny wyjazd, udany według mnie i na... nie wiem jeszcze, co nawet dodać, bo no nie da się opisać tego słowami. Dziękuję wszystkim za oglądanie, jeżeli Wam się spodobało, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i jeżeli chcecie więcej vlogów, to piszcie w komentarzu, a na pewno się będą pojawiać, tym razem już z lepszą jakością, z lepszym aparatem, a nie z telefonu, także do zobaczenia, pa pa!